Dzień dobry bardzo. Cudowni, wspaniali ludzie. Jak tu przetrwać noc? Jak tu żyć, skoro jednym z największych problemów jest brak snu? Nie możemy spać. Ludzie zdrowi nieraz mają takie problemy, a co dopiero ludzie chorzy na chorobę dwubiegunową, na depresję. Jest to problem i to duży problem. Jedną z pierwszych rzeczy, do których dotarłem zaledwie dopiero długo, długo zanim się nacierpiałem, to rzecz bardzo prosta. Melatonina. Ale nie jakieś ciężkie syntetyki, leki, a melatonina, którą można dostać naprawdę łatwo. Jest to bardzo często nazywany hormon snu, bo to jest prawda. Dzięki odpowiedniej ilości melatoniny możemy spokojnie zasnąć. A co się dzieje takiego, że my tej melatoniny mamy za mało albo jej w ogóle prawie że nie mamy? Bo to jest męczarnia przepotworna. Po pierwsze, mamy mocno skopaną szyszynkę. Tyle się mówi o szyszynce, tyle nawet w architekturze zobaczcie, ile jest tych elementów związanych z szyszynki. Spójrzcie, gdzieś zajrzyjcie do swojego telefonu, do różnych innych wspaniałych urządzeń, które nas otaczają, ile elementów związanych z szyszynką, taki element przypominający szyszkę jest. Nie na darmo, bo to jest podobno to coś, co nas łączy z wszechświatem, z tym wszystkim, co nas otacza, a oprócz tego między innymi za coś tak lapidarnego, jak organizuje nam tę melatoninę, dzięki temu możemy sobie dzień w miarę zorganizować. Zobaczcie Państwo, co się dzieje, jeżeli ktoś poleci do Stanów Zjednoczonych albo ze Stanów Zjednoczonych tu, albo gdzieś do Azji, co dzieje się z człowiekiem z tą zmianą czasu, jak cierpi. A teraz wyobraźcie sobie drugą noc, niewiele snu, trzecia noc w ogóle, czwarta, piąta, szósta, bywa i tak. Czyli melatonina nawet z apteki. Po drugie, jest coś takiego jak kalkulator snu. Radzę wszystkim, włącznie z ludźmi totalnie zdrowymi. Radzę wejść, mamy to szczęście, w Google kalkulator snu i zobaczyć, bo nie daj Boże, jak w nieodpowiednim momencie się budzimy. Możemy sobie ustawić, kiedy chcemy się położyć, przynajmniej teoretycznie my się zastanawiamy, kiedy chcemy się położyć i ustawiamy, kiedy chcemy się obudzić. I nieraz warto, zobaczcie ludzie, nieraz warto o wiele później pójść spać i zobaczycie, że będziecie Lepiej się czuć następnego dnia, mimo że wydawałoby się, że krócej śpimy. Nie, bo my przechodzimy wtedy te pełne cykle. I bardzo proszę, ja tutaj nie będę się powoływał na potężne badania, bo to by trzeba było z półtorej godziny o samym kalkulatorze snu. To jest przebadane, to są badania kliniczne, to jest coś fantastycznego. A dlaczego nam o tym tak często nie mówią? I trzecia, bardzo ważna rzecz. My bardzo często, a zwłaszcza ludzie chorzy, nękamy samych siebie i to najchętniej późnym wieczorem. Jak ktoś jest zaangażowany politycznie, musi zobaczyć wiadomości, ojej, ja się najlepiej te wieczorne po 22, bo żeby coś się zmieniło przez te 2 godziny. Nie. Olać to wszystko, odłączyć się od wszystkich jakichś negatywnych albo przynajmniej emocjonujących dla nas. Nie jakiś film horror. Po prostu jak mamy kłopoty ze snem, zapominamy o tym. Horror oglądamy na 8 godzin przed snem, a najlepiej w ogóle. Zwłaszcza ci, którzy mają problemy ze swoim umysłem. Po wtóre wyłączamy odpowiednio wcześniej telefon albo go wyciszamy. Bo a nuż widelec ktoś, kto nas wkurza, zadzwoni, a trzeba będzie z nim porozmawiać. Nawet uprzejmie. Co się dzieje w momencie, kiedy patrzymy cały czas w te ekrany telewizorów? Bo to jest to widmo niebieskie. To niebieskie widmo nawet zdrowemu człowiekowi nie pozwoli zapięknie spać, chyba że jest bardzo zmęczony, a chora osoba musi być w sterylnych warunkach. Ta osoba, o nią trzeba dbać, ona sama musi, jak sami o siebie nie zadbamy, to kto? Musi dbać cały czas o to, że skoro ma kłopoty ze snem, trzeba wyeliminować wszystkie przeszkody. Wszystkie. Jedną z przeszkód jest to widmo, czyli wcześniej sobie ściemnić światło w domu, zwłaszcza że wszyscy mają w tej chwili te LEDy, mają różne dziwne urządzenia świecące nie tym widmem, które świeciły kiedyś te stare żarówki. Ja w ogóle radzę, że osoby z dużymi kłopotami sennymi, ja nie wiem, czy jeszcze można dostać, mam nadzieję, że tak, poszukać tych żarówek starego typu, zaświecić ciut więcej prądu, ale co to jest, ale będziecie łatwiej zasypiali. Następna rzecz, bardzo ważna, to jest dobranie sobie, a można to znaleźć przecież na YouTubie, na którym mnie oglądacie, muzykę relaksacyjną. Ale nie uwierzyć tym ludziom, że ona jest właśnie piękna do snu, ponieważ na przykład leci taka muzyczka w tle deszcz. Bardzo dużo ludziom pomaga często, a Zbysiowi nie. Bo Zbysio się wkurza, jak słyszy, jak dudni deszcz. Czyli nie słuchajcie wszystkich, każdemu co innego jest dobre. W moim wypadku jest taka piękna muzyczka, bardzo delikatna, albo z drugiej strony jakiś niezły rock. Dziwne, ale prawdziwe. Dlatego bardzo często widzieliście mnie w słuchawkach, najbardziej mnie uciszają Deep Purple, Led Zeppelin, muzyka Tangerine Dream, Pink Floyd.
Ale po co ja to mówię? Po to, żeby każdy sobie dopasował. Jeżeli komuś będzie pasowała muzyka oprócz relaksacyjnej, muzyka uspokaja ją, nie wiem, disco polo, to proszę bardzo. To wy decydujecie o tym, bo nie moda, nie to, co otacza, tylko to, co nam pozwala uspokoić się, rozweselić, bo to jest ważne, rozweselić, żebyśmy nie szli na smutasa, załamani totalnie, a przecież to jest takie łatwe w tych chorobach. Następna rzecz to zapomnieć o myśleniu. Przecież nie idzie, bo to jest prawda, zwłaszcza jak człowiek jest chory, ale jest pewna szansa. Spróbujcie śmiać się przez łzy. Nieraz będziemy o tym mówić, zrobimy nawet specjalny odcinek Śmiech przez łzy, ponieważ nie na darmo ktoś kiedyś wymyślił, nie wiemy, tysiące lat, może dziesiątki tysięcy lat to powiedzenie, śmiech przez łzy. Bo robić to. Są potężne badania naukowe, że jeżeli zaczniemy się uśmiechać teatralnie, na siłę, zawsze organizm nas odpowiada bardzo pozytywnie. On już się do tego przyzwyczaił. Tam jest plus minus. Akcja, reakcja. Uśmiechamy się, organizm zaczyna wewnętrznie wydzielać tylko to, co jest potrzebne w momencie, kiedy nam jest wesoło. A więc to jest kolejny element i chyba ostatni, najważniejszy. Zapomnieć o tym liczeniu owieczek przysłowiowych. Nie mówię tylko o liczeniu owieczek, posłuchać jednych, drugich, trzecich, którzy opowiadają, co robić, tam o tym pomyśleć, tam o tym pomyśleć. Tak, to jest prawda, ale dla ludzi zdrowych. My jesteśmy ludźmi chorymi, a więc dla nas inne leki. My potrzebujemy, oni potrzebują profilaktyki, my potrzebujemy leków. Jednym z leków jest to, żebyśmy spróbowali. Jest to piekielnie ciężkie, dlatego że my mamy natłok złych myśli. My jesteśmy zwłaszcza do dupy, tak uważamy. Myślenie przy zamkniętych oczach na przykład. Co mi pomaga, a może wam będzie co innego. Myślcie, kombinujcie, eksperymentujcie. Ja wtedy zaczynam sobie przypominać po pierwsze jakieś fajne dowcipy i sam się ze sobą zaczynam śmiać, również przez łzy, skulony, nawet jak mam deprechę, dowcipy. Sam dla siebie. No wariat kompletny, przyznacie. Ktoś by pomyślał, mi pomaga. Po drugie, zaczynam sobie wewnętrznie, kiedy już mam wyłączoną muzyczkę, leciutko leci muzyka, tylko gdzieś tam daleko w tle relaksacyjna, zaczynam sobie słuchać sam dla siebie, mimo że w ogóle słuchu nie mam, jakiejś fajnej muzyki, którą kocham, uwielbiam.
Nieraz sobie jakaś łezka poleci, też mi to nie przeszkodzi. I nadal może być jeszcze problem, ale próbujcie, po prostu próbujcie. Bardzo często jednego dnia nie pomoże, a i tak byście nie spali przecież, bo tak, o takich ludziach mówimy i o takiej sytuacji. Ale cały czas próbujcie, kombinujcie, myślcie, ale nigdy niech nie wchodzi wam do myśli takiej: Jezu, znowu nie mogę zasnąć, Jezu, Boże, nie mogę znowu zasnąć. Wyobraźcie sobie, gdyby zawodnik w sporcie jakimkolwiek wychodził na arenę i cały czas w podpiętym mikrofonie byłoby słuchaj, nie, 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 ojej, znowu na stadion. Przecież on ani nie wygra, on będzie zawsze ostatni. On sam siebie załatwia. W związku z powyższym tylu psychologów pracuje przy sporcie. Specjalnie wam dałem ten przykład, bo on jest taki bardzo spektakularny człowiek, który kompletnie nie wierzy. To będzie wychodziło nie tylko przy śnie. Kompletnie nie wierzy w skuteczność tego, co robi. Nie ma żadnych szans. W związku z powyższym często myślcie o tym. Jeżeli nawet nie do końca wierzycie, to cały czas miejcie tę nadzieję. Ktoś powie, nadzieja matka głupich. Ale czy nas nieraz nie nazywają głupich, jeżeli jesteśmy chorzy i leczeni przez psychiatrę? W związku z powyższym wtedy się zaśmiejmy. Sami do tych ludzi i sami do siebie. I pomyśleć sobie, czy to, i nieraz będę to powtarzał, ta nasza choroba to nie jest choroba. To jest tylko albo aż odmienność, kochani. Dobrych snów. Postscriptum, kochani. Jeżeli byście mieli nawet ciało zalane melatoniną, o której wcześniej mówiłem, a byłoby przed snem takie oświetlenie, jakie jest potrzebne, żeby zrobić ten film, to uwierzcie mi, zdrowy człowiek miałby kłopoty ze snem. Pamiętajcie o tym. Takie oświetlenie jest dobre do filmowania, ale nie do snu, ani przed snem.